To na YouTube'a nakręci.
Na YouTube'a nakręcą. Kto, kto nakręci na YouTube'a?
No kto nakręci?
<laughs> Impuls.
Spielberg.
Snyder.
Spielberg, no. Spielberg nagra.
Snyder.
Słucham.
Wbijaj na flaszkę jutro.
Co tam?
Jeszcze raz?
Wbijaj jutro na flaszkę.
Idziesz na flaszkę?
Ty wbijaj.
A...
Do Krakowa.
<laughs> Zaproszenie.
Nie ma mowy.
Ktoś przestał grać, widzę, bo jest nas siedmiu już teraz.
Nie, nie do Krakowa, za daleko.
Kto przestał grać?
Fido.
No kurde.
Ale jak będziesz przejeżdżał po Poznania, to możesz wpadać.
Było osiem na osiem, a teraz
<laughs>
Będę, kiedyś będę.
co?
Bez Fida będziemy przegrywać teraz. No.
Prędzej do Poznania niż ja do, do Wrocławia.
Wszystko wina Fida będzie.
On fiduje dlatego.
Fidel.
Kiedyś będę przejeżdżał.
Źle dobrał sobie nick.
Fidel Junior.
<laughs>
Ty, ty masz to odbicie ten głos, Lotus?
Fiduje.
Nie, szeptem mówię.
A.
Okres. <laughs> Też mu dał.
Dlaczego?
Co?
Dlaczego mówisz szeptem?
<laughs>
Kurwa!
Współlokator śpi.
Partner start. Jedziemy, panie Hak.
A komu to przeszkadza, że mówisz szeptem?
Właśnie już nikomu.
Obudził.
<laughs> Obudził wszystkich? Dobra, na start polu, patrzcie na te S T i informujcie.
Ja nie przejmuję, niech ktoś przejmuje, ja lecę dalej.
Mam bohatera, mam bohatera.
Ja będę A-Wingiem
Dobra, wezmę.
Biorę Hana Solo.
próbował S T rozwalić.
Hana Solo biegnę na uplink.
Przecież to już nie działa.
Dobra.
Bijanie się tarczą.
Bardzo działa.
Tarczą już nie działa.
Nie, nie. Ze z pistoleta.
Ja prawą stronę trzymam. S T jest, S T jest prawa.
Przydałoby się po lewej stronie. Pra, prawa.
Już dostał raz.
Dobra, i jeszcze raz.
No chyba, że się rozwalę.
I jeszcze żyje, jeszcze żyje. Na low.
O, to.
O Boże, jakie to jest niecelny ten blaster.
Ale mnie rozpierdolili, ale wieżyczkę im tam postawiłem ostro.
Gin. Dobra, padł S T. O fuck, orbital.
Hagurbian, stara pa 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 paruwo.
Dobra, lekko dostałem. Ale nieznacznie.
Wbijam im na tyły.
Prawa strona, jeszcze nic.
Prawa strona cała wygaszona.
Nie, nie wchodzą. Y, oni atakują na lewy wszyscy. Lewy.
Mam ich na, na, na plecach, chłopaki.
No. W ogóle nie podchodzą.
Był jeden, ale go urwałem. Jest jeszcze jeden tu.
Hmm. Ja idę na lewą stronę, stronę widzę.
Już czysto.
Bo tam trzeba aktywować. Chodźcie do hangarów.
Aktywuję uplink. Lewy uplink jest aktywowany przeze mnie.
Znaczy nie hangarów. O.
Fuck.
Ale obrywałem mocno.
Dobra. Patrzę na S T. Padnę. Ty, jeszcze zabiłem. Znaczy może nie, ale asysta.
Vehicle damage osiemdziesiąt procent mu poszło.
Nie wiem, czy coś...
Oni w ogóle nas nie atakują.
No, wygląda jakby.
S T, S T.
Gdzie? Już, namierzam.
Za A T.
Dobra. Trzymałem ich chwilę. E, jeszcze przez chwilę nasz lewy uplink będzie nadawał. Chłopaki, skupmy się na przeobronie lewego.
Dobra, poszło.
Poszedł, dobra.
Poszło.
Ja z tego nie lubię strzelać.
Indyk poszedł.
Lewy uplink, chłopaki. Lewy, lewy, lewy.
Lewy trzymam, jestem.
Ja tam już biegnę na lewy.
Ja sobie tarczę tu odpalę.
Na wprost prawego uplinka za górką siedzi kamper z, z tym namierzając, namierzanym przeciwpiechotnym.
No i
Mhm, mhm.
Tutaj pilnujemy w ogóle na
tylko poszukam.
Ja widzę go, jest, weszłem mu całkiem na flamę.
lewym.
A.
Są dwóch.
Duch.
Dwóch od, od lewego.
Możesz... O, jest jeszcze granat, uwaga.
Trzech.
Implode. O Jezus Maria.
Będą wchodzić. Oh my god.
Dobra, wycofuję się, żebyś się mógł zespić.
Dobra. Żyję, jestem.
Macie tu shielda jakby coś.
Jestem tu z, za polem ochrony. No właśnie, zajebiście to zrobiłeś, stary.
Lewa strona, pilnujcie lewej strony. Tam będą starać się wchodzić.
Pilnujemy tutaj. Uwaga, wyjdą na pewno tam.
<gasps> Fuck, Wader!
Widzę.
Gdzie? Lewa, prawy?
On mnie rozpierdolił.
Ja uciekam na tyły.
Obkrążyć go z każdej strony go napierdalać.
Ja na górce siedzę.
Widzi mnie. Widzi mnie, uciekam mu.
Lewy, prawy, który?
Uciekam mu.
Na lewym był.
Yy, wchodzą.
Ale prawy jest w takim, w takim wypadku prawy jest odkryty. Lecę na prawy.
Gdzie ten Vader jest?
Jeszcze jeden.
Oni mają czysto.
Vader, Vader, Vader szuka fragów, nie może go dogonić, wiecie? Żałosny on jest.
Wow.
On jest żałosny ten gościu.
Mhm.
Szuka fragów zamiast przejmować uplinki, co za noob.
Mógł na szybko przejąć. What? Oj, rączka.
No ale tak nie podchodź, stary. <laughs> Tak nie podchodź.
No cię zrespiemy za tobą zaraz.
Aha, pobiegłeś do przodu.
O to chodzi.
No.
A T S T idzie.
Dobra, gdzie ten Vader?
Na prawy.
Dobra, nasz jest.
A T S T? Gdzie idzie? Nie widzę.
I idzie?
Nie widzę go.
Dostał ode mnie, ale ma jeszcze w chuj życia.
No na prawym jest.
Oh my god, dobra.
Dostał ode mnie.
Rozpierdolił mnie. Jeszcze jeden strzał i po nim.
I poszedł granat.
Dostał ode mnie.
Bombardowanie na lewy
Dostał.
Pięknie.
uplink, uwaga.
Dobra, chowam się. Oni starają się wejść.
Han Solo. Mixxxer jest Hanem Solo. Jedziemy z koksem.
Widziałem chyba Boba Fettę na skałkach.
Osłaniajcie go.
Przy lewym uplinku.
Stawiam tarczę.
Dobra, chodź kolego, jeszcze jeden tu jesteś, wiem. Wiem, że tu jesteś.
O, snajper mnie urwał.
Palimy to. Nie mamy litości dla...
Plecy haks.
I wycofujemy się, chłopaki.
O.
Ani torpedo i, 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 i do tyłu.
Dobra, już wracam.
Działka same się naprawiają chyba, nie?
Mm, po jakimś czasie się respią.
No.
Kurde. Już biegną.
Panowie, po strzale i odskok, standardowo.
Tak jest.
Od, starajcie się wycofywać po kolei.
Uważaj, tu jest Ivano.
<laughs> Ale się naciął.
Zajebiście zrobiłeś. Ocaliłeś mi życie.
Ktoś na mnie namierza, ktoś namierza.
Dobra.
Odskok, odskok.
Yy, Ion Torpedo na nich. S T. O kurde.
To ma być, ja pierdzielę. Dobra, nie jest źle.
Pięknie, dwóch. Ja staram, wiesz co?
Walimy, walimy, walimy.
Wchodzę w samolot. Może jeszcze zdo-, może zdążę jeszcze.
Roku to było tragiczne, co zrobiłeś.
A co zrobiłem?
Ale jebnąłeś.
Fuck.
Ja chyba z niego pięć rakiet wystrzeliłem.
Nie mogę nic trafić.
Dobra.
Ten uplink będzie tutaj, tak?
A T S T, A T S T widziałem.
Poszło.
Dobra, wycofujemy się, chłopaki.
Przejmuję uplink.
Ja biegnę na lewy.
Dobra, lecę po drugi. Czy tu zostać? Zostanę chyba.
Ja, y, zostań tam, ja, ja przejmuję ten.
Muszę tutaj uciekać.
Y, tutaj do mnie pomóż mi tutaj.
Nie mogę na razie. Gość mnie namierza, jestem w statku.
Wchodzą na lewy uplink. Wader biega stamtąd, uwaga.
Jestem za tobą.
Wieżyczka.
Mamy mało uplinków, chłopaki, na tym etapie. Ale ogólnie to wygraliśmy już. O kurde.
Byłem wieżyczkę.
Skupiamy się. Yy...
Tak jest. <gasps> Matko! A T!
No.
Gdzie?
A T mówię.
A.
Dobra, bierzemy to. Sprawdzę, co się da robić ze statkiem. O ty.
Ja stoję centralnie pod walkerem, rzucam nimi ion granatami. Moja wieżyczka go klepie.
Poszło. I koniec. No ale dwa razy trafiłem.
Dobra, do uplinku.
Chodź tu, chodź.
A tam zostawiłem im proximity mine, także.
<laughs> Gość specjalnie sam padł, żebym go nie rozwalił.
To lata.
Ja.
Ja w tej chwili.
Ja, ja też.
Mi też nikt nie pomógł.
Padnę. <gasps> Jaki fuks! Co ja zrobiłem?
O kurwa, A T S T.
Co mnie tak styrało?
Rozwalam.
Gwardia honorowa jest.
Auć, bolało. Za blisko. Koło S T przychodzi czterech co najmniej.
Walci tam są.
Nie ma nic słychać w ogóle.
To jest zajebiste. Trzech mogów pilnuje wejścia, na to nikt nie przejdzie.
S T, S T przy wejściu.
Spoko, spoko. Resp się na mnie.
Mhm.
Ja się wycofuję, resp się na mnie.
Nie mogę jeszcze. Dobra, jestem.
Bo gdzie jesteś?
Trzy granaty wpadły.
Spokojnie, ale nie wleciał głęboko. Teraz wleciał głęboko, uciekamy.
Dobra, mam jeden H P, równo jeden H P.
Dopadły mnie. Uciekaj.
<gasps> Tu jest Wader, dobra, nie ma szans.
Uciekłeś?
Wader, przed Waderem i to zimny lech.
No ale miałeś cofnąć się. Kiedy masz jeden zdrowie, to się spieprzasz, nie?
Tak, ucieknij przed Waderem!
No wiem, że nie ucieknę, wiem, no spoko.
Mam implodera. Idę na uplink, wrzucę mi implodera.
Dobra.
Wodę, wszedł. Leje zaraz zaciuka.
Tam był w środku, no.
O Boże, ta leja.
On gdzieś tam jeszcze jest.
Nie, wodę wpadł.
Dobra, o, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Ładnie, jeden się przyczaił. Gdzie wchodzimy? Dobra, weszli, tutaj są.
Są tu, są tu, są tu.
Granat, granat, granat. Dwa.
Ło, piękny granat. Bo tu kogoś spada na drogę.
To ja im zajebałem tam imploder.
Odbił się.
Padł.
Sypię granatami, tylko trochę niecelnie. Uważaj.
Kurde.
Czekajcie, rzucę wam tam skaner.
Co? No, serio? Rakieta.
Kurwa, nie zdążyłem e, się schować.
Dobra, to na dół.
Zabili mnie, wyszło dwóch. Weszli z powrotem.
Mamy mało tych uplinków.
No ten znasz. O.
Kurwa!
Bo to znasz, dobra. Jak macie jakieś w ogóle te działko przeciwpiechotne, to przydałoby się na tym drugim amplinku w razie W. Dobra, przejęli.
E, zasłoniłem was ciałem, wybiegłem, dostałem z bazuki.
Granaty.
Ale nikt nie dostał przynajmniej, bo gdyby, gdyby grupowo dosta- byśmy dostali, to byłoby kiepsko.
Jezu,
Pilnuj, pilnuj, nie, nie.
A T S T idzie.
nie strasz mnie.
Wezu, uważaj.
Ogroma jak tam jest. Granat skądś, uwaga.
Granaty, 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 granaty.
Zostało raz. Ale bardzo mało.
Dostał ode mnie, jest na dobicie.
Nie ucieknął, wiedziałem. Dobra. Ups, ktoś wszedł, próbuje, dobra. Eskortują go.
Ja tylko tam wybiegam, strzelię.
<gasps> Tam jest czterech ich co najmniej.
To najmniej. Ja nie mam granata, ja mam ion torpedo.
Gdzie są?
Dobra, wyszli. Są w drugim uplinku. Tym, który jeszcze mm, trzymamy chyba. Strzelam. Że trzymamy.
Chłopaki, to już jest wygrane. Zobaczcie, ile mamy Y.
No.
Miodzio.
To jest koniec.
Finał.
O kurde, ile zabiłeś! Widzieliście, co zrobił?
Tak.
Ja... Z czego?
Imploder.
Masakra.
Ile zrobiłeś roku?
Rockowi to nie imponuje.
Prawo, prawą listę uzupełnił całą.
Pięknie.
Całą listę uzupełnił. Dobra, nie było szans jak. Yy, fet, fet wchodzi.
Miluję do tego naszego uplinka. Yy, będą mieli niespodziankę.
Snider.
<laughs> Ja nie wierzę, kurwa, nie wierzę.
Imploder, kurde.
Snider, ciebie chyba nikt nie pobije w tej akcji.
Pazerny traci dwa razy.
<laughs>
On dalej leży?
Żałujcie, że widzieliście, co zrobił Snider.
Już nie leży.
Widzę, widzę tego, Boba. Dostanie go z bazuki.
Gdzie ty wszedłeś?
Nie trafiłem.
Chłopaki, żeton Herosa był pod nogą A T, więc zaryzykowałem pod jedną nogą.
O, sam się dobiłem.
Widziałem to, widziałem jak ktoś biegnie, to tyle się, no.
<laughs> Dwa zety traci dwa razy.
Dobra, trzeba schodzić na dół. I troszkę jeszcze punktów zdobyć. Nie ma co się ograniczać.
Rozumiem.
Yy, wszedł. Wyłączają uplink. Tak? Nie.
A to już jest e, koniec.
Ja im wyłączę.
Boba na dachu statku w hangarze.
Wyłączył. Dobra, obronione.
A żeby w tak chamskim miejscu się zrespić?
Na statku jest kamper i napierdala, na, na transportowcu.
To jest F E T z tego co słyszeliśmy. F E T na statku bodajże.
Nie schodź tam e, tutaj, bo e, A T A T wejdzie do, do środka.
Dobra. Jest F E T, jest F E T!
Jest Fed?
Prawie go zajebałem.
Dobra.
szesnaście procent ma chuj.
So close. Sześć.
Przejmuję uplink fed.
Tak jest. Dobra, ale nie ma co. <laughs> Odbiliśmy wszystko.
Gdzie on jest? Nie widzę go.
Dobra, rozwalamy.
A T, A T. Rozwalać. Jest gdzieś statek w pobliżu? Przydałby się statek.
Jedno boom. Drugie boom.
Pod nim byłem, ale mu zajebałem. Z rakiety kurwa w brzuch.
Thermal.
Jeden rozwalony.
Mój drugi jak malutko ma, to już...
No, to już padł. Statek go otoczył, z tego co patrzyłem.
Hmm, słodka.
Jeszcze imploder rzuciłem.
Dobra gra.
Gramy do momentu, aż przegramy.
E tam. Ja mam w tej chwili jedenaście dwanaście, nie jest zbyt źle.
Ratio jeden zero. Woo!
Luzik.
<laughs>
<laughs> Jaki awatar.
Wysadził. Jeszcze z podpisem.
Czekaj, poczekaj. Nie, nie, to się nie działa. Chyba nie.
Prywatności.
Czekaj.